Dzień dobry, witam Was serdecznie w scenerii rydzyńskiego zamku. Jestem dzisiaj w Rydzynie, zapraszam Was na kolejną podróż, natomiast będzie to zupełnie inna podróż niż dotychczas. Będzie to podróż z moim dzisiejszym bohaterem, z Tomkiem. Przedstawiam Wam Tomka.
Witam Was serdecznie.
Tomku, dlaczego jesteśmy w Rydzynie?
No, w Rydzynie jesteśmy dlatego, że tutaj mieszkam od 20 paru lat. Jakby pochodzę z Krobi, ale serduszko mnie pociągło do mojej żony i tutaj mieszkamy. Jest fajne tereny i
Rozumiem. Rozumiem. Przejdźmy się może kawałek i opowiedz nam o tej swojej niezwykłej tak naprawdę podróży, którą właśnie odbywasz. Znasz to miejsce, w którym jesteśmy tutaj?
no, znam już bardzo dobrze od 20 paru lat, także super miejsce, można pospacerować, rower, są fajne tereny, zalew, także z rodziną można fajnie też wypoczywać i spędzać wspólnie czas.
No właśnie. Podróż, o której dzisiaj chcemy rozmawiać, to jest bardzo trudna podróż. To jest podróż o zdrowie i życie. No, nie ma nic cenniejszego niż życie. Tomku, jak to jest z tą swoją podróżą?
No tak, no padło na kraj Izrael, nie miałem już ratunku w Polsce po 27 chemioterapiach, jakby nie było postępu, trzeba było szukać za granicą.
Tomek lata do Izraela, tak? Natomiast słuchajcie, to nie jest podróż turystyczna. To nie jest podróż po to, żeby spełniać swoje marzenia podróżnicze. To jest podróż po to, żeby żyć, moi kochani. Tomek zmaga się z nowotworem złośliwym otrzewnej. Potrzebuje naszej pomocy. Jak ty prognozujesz, ile będziesz potrzebował pieniędzy na całościowe leczenie, które ciebie obejmuje?
No, na całościowe, wstępny jakby kosztorys, no zależy ile tych zabiegów będzie musiało być, ale gdzieś tam koło miliona złotych. No.
No właśnie, słuchajcie, ta pomoc jest cały czas potrzebna. To jest proces, który się toczy. Część pieniędzy, które już Tomek nazbierał, została wykorzystana na dotychczasowe leczenie. I Tomku, co dalej? Jakie są dalsze kroki?
No, życie się po takim czasie, po takiej chorobie jakby zmienia troszeczkę, inny punkt widzenia. No, mamy plany, no, żeby żyć jak dotychczas, wspólnie z rodziną, no, normalnie żyć po prostu. No.
Rodzina to jest właściwie fundament. To jest to też to, o co Tomek walczy. Masz żonę, masz córkę, czyli rozumiem, że ten trud, walka o twoje zdrowie i życie, no to też chyba dla nich trochę.
Tak, przede wszystkim dla siebie i dla rodziny, to jest najważniejsze.
Podsumowując, Tomek zmaga się z nowotworem złośliwym otrzewnej. Potrzebuje cały czas naszej pomocy. Moi drodzy, wiecie, jak macie to zrobić. Pod filmem i w moim poście znajdziecie linka do zbiórki. Możecie pomagać, kiedy tylko chcecie, najlepiej od razu, za pamięci.
Bardzo wszystkim dziękuję za dotychczasową pomoc. Pomaganie jest fajne, trzymajcie za mnie kciuki.
No więc co, widzimy się, jak wyzdrowiejesz, na wycieczce.
Na pewno tak.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.